Cześć, witam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że dobrze kamerę ustawiłem. No, po takiej, powiedzmy to, krótkiej przerwie. Nie było mnie trochę ponad rok. I w sumie zaczynam tym, czym skończyłem ostatni materiał, bo jak spojrzałem, to ostatni chyba też był z wywozu gnojowicy, tylko wtedy inną beczką jeszcze, mniejszą. Teraz jest zmieniona beczka na większą, dwunastkę, brzoskę. Starą tam jeszcze mamy, stoi na placu cały czas, ale wszystko się wozi tą. No trochę mnie nie było, jakoś tak nie było weny do nagrywania w ogóle. To nie nagrywałem nic. Też rok tak jakiś szybki był, wszystko tak leciało, na nic nie było czasu. Ale tak stwierdziłem, że można by coś w końcu nagrać. Coś porobić ciekawego, urozmaicić sobie tą pracę nagrywaniem. A rozlewam gnojowicę w obecnych czasach jeden z cenniejszych nawozów przy tych cenach teraz jakie są nawozów, no to chociaż ostatnio trochę spadły, ale nie ma tak jak naturalny nawóz. Z 1 marca leję gnojowicę. Prawdopodobnie po niedzieli zaczniemy wozić obornik. Mamy jakieś między 10 a 15 hektarów, coś koło 15 chyba jest do zrobienia, nawet nie wiem, chciałbym policzyć. Do wywiezienia gnojowicą, obornikiem. Na gnojowicę też będzie szedł obornik, tam raczej nie dajemy tego mało. U nas dosyć dużo idzie tych nawozów naturalnych. Nie oszczędzamy na tym, bo krowy są na głębokiej ściółce w dużej mierze. No to tam jest jednak obornika z tego. A pod rusztami też trochę tego się znajdzie. W zeszłym roku na raz no, wywiozłem coś ponad 200 metrów sześciennych gnojowicy. Na słabe ziemię tam lałem grubo. Ciągnik prawie nie jechał do przodu. Dawka była porządna dana.
Beczka, można powiedzieć, w sam raz skrojona do obory, ponieważ tam na górze jest taki dekielek, to wchodzi idealnie, może 5 cm jest różnicy między tym dekielkiem a szczytem bramy, tak jakby no idealnie wchodzi. Tak mama powiedziała, żeby nam ta beczka weszła, jak ją przywieźli do obory. To mówię, o, na spokojnie wejdzie. Ale jak ją ściągnęliśmy tym ciągnikiem z lawety, ona wyższa od ciągnika, tata się zaczął obawiać, że nie wejdzie. Ale weszła, wszystko na spokojnie się zmieściło. Dzisiaj mamy piękną ogólnie pogodę. Początek marca, nie wiem ile jest stopni. Co mi powie pogoda? 6 stopni na plusie niby jest. Piękne słońce, chmurek praktycznie żadnej, nic nie widać. Ale w nocy są mrozy. Ziemia trzyma. Ogólnie tutaj, nie wiem w którym to miejscu, to chyba bardziej w tam chyba do tyłu, na tych trzech kawałkach, jest takie miejsce, gdzie nawet jak jest sucho można utonąć. Ogólnie teraz tak, no popadywało i niby tej wilgoci dużo, ale no przejechałem, nawet nie poczułem tego miejsca. To pole jest po talerzowaniu. Na tym materiale takim krótkim, co wstawiłem na powitanie po przerwie. Jest, widać na samym końcu, jak jadę z talerzówką Pottingera. Mieliśmy na testach. Wzięliśmy na testy sobie Pottingerkę 4-metrową. No, maszyna, muszę przyznać, świetna. Ładnie się nią robiło. Akurat taka 4-metrówka sam raz pod ten ciągnik mi się wydaje by była. Nie za głośno było. Nie będzie słychać. Taka 4-metrówka akurat pod ten ciągnik gabarytem swoim. Tylko że przy tych naszych działeczkach, jak miałem na testach, to chciałem w miarę porobić po tej kukurydzy jak najwięcej. To na tych naszych działkach, tak tych 18 metrów, to zostaje 2-metrowy pasek środkiem. Tu widać, tu było gruberem środek przerobiony tego pola.
Bo mi nie bardzo mi się widziało wracać tam środkiem prawie na pusto. Chyba że gdzieś trochę szersze pole, to tam przejeżdżałem. Ale tak to raczej sobie dawałem spokój. Ach. Czasem wpadała w wibrację. Tu właśnie jest, widać w tym miejscu, gdzie ciągnik trochę podskakuje. Nie wiem czemu, ale wpadała w takie wibracje, zaczynała tak jakby podskakiwać. Ale tak słyszałem, że te talerzówki, które mają oś za sobą, mimo że ona narzuca tą oś na siebie, to że one często wpadają w wibracje. I nie wiem, ona tak zaczynała podskakiwać. Nie wiem, czego to jest, czego to była wina, ale takie zjawisko występowało. Ładowacz ciągnika sobie zdjąłem. Z 5 minut roboty, a ciągnik jest dużo taki, no lepsza widoczność z przodu, taki lepiej się nim operuje, no. Pierwszy materiał nagrywam, kurczę, i ciągnik prawie pusty bak. Aż głupio. Prawie że na żydzie wozić, ale... No tu widać woda stoi na polach, nawet tutaj u mnie na rogu, ale na rogu to chyba tu zawsze stoi, tak mi się kojarzy, że ona potrafi stać aż do cięcia kukurydzy cały rok, bez... Prawie nie ma momentu, żeby było tu sucho w tym miejscu. Jadę sobie naokoło, bo czas jest, a nie chcę aż tak bardzo brudzić drogi wiejskiej. Przejadę sobie tutaj granicą, to się trochę obczyszczą koła i będzie nie pobrudzę tak drogi. Tak jak zboża rosną. Mam nadzieję, że też żadne mrozy nie złapią, bo kurczę tak jest. Znaczy mrozy, no mrozy nocą są, ale że nie złapią jakieś tam poważniejsze, żeby nie powymrażało tych kurczę roślin, bo tak teraz żadnej okrywy śnieżnej nie ma nic. Szkoda by było, żeby coś wymroziło. To akurat moje pole rośnie ładnie pszenżytko. Nie wiem, co to akurat była za odmiana siana. A to truskawki naprzeciwko. Gałąź leży.
Nie wiem, ktoś ściął i jak leży, to niech leży koło drzewa ten ostrokrzew, a nie tak. Pole nie moje akurat, ale już nie wiem, czy to odwiało, czy co. Czy niech se leży przy miedzy. O, zestaw ładny. Nie wiem, czy będzie widać, bo tam pod słońce. O. Ogólnie to dzisiaj miało być akcja obornik, ale wyszło tak, że jednak będzie po niedzieli z pewnych względów. Jeszcze muszę w ogóle zadzwonić, się upewnić, czy będzie w ogóle po tej niedzieli, bo tak. Ale to już oś rozblokowana. Ładna pogoda marcowa. 1 marca i taka ładna pogoda. Ciekawe, co to będzie dalej. Trzeba korzystać, póki jeszcze się da jakoś w pole wejść. Ogólnie co do beczki, moim zdaniem bardzo dobry zakup. Dwunastka akurat na to, na moje potrzeby, na ten ciągnik. Myślę, że w sam raz. Raczej by sobie spokojnie poradził z większą beczką, ale nie chcieliśmy go zanadto obciążać, bo to też szkoda ciągnika, no tak. Też taka w sumie na placu była, my wzięliśmy prawie że ją z placu. W fajnej cenie nam się trafiła. Takiej przyzwoitej, jak na beczki, które teraz są obecnie no dosyć drogie. Ogólnie wyposażenie beczki to jest tu wzmocniona pompa. Już tam nie pamiętam, jaką on tam ma wydajność. Beczka jest przygotowana pod to ramię. Ma wyjścia porobione, wszystko. Zamówiliśmy ją z aplikatorem. Już rok ta beczka prawie u nas jest, a aplikatora jeszcze nie ma. Ciekawe, kiedy go przywiozą. Tam dwa razy się o niego pytaliśmy, to ma być, ale kiedy to nie wiadomo. No, opony chyba 650, jeżeli się nie mylę. Na tandemie oś skrętna. To jest chyba wymuszona się nazywa ta oś. Mam pod trzecią sekcją ustawioną. Zawsze się boję, że się pomylę i zamiast rozblokować albo zblokować oś, otworzę beczkę. Ale może tak się nie stanie. Miejmy taką nadzieję.
O, od niedawna też trochę mam szansę obcować z inną 120 John Deere'em. Na innej skrzyni. To nie u mnie, a dziadków, wujka, no na gospodarstwie pojawiła się 120 MK używana. To jak na razie wydaje mi się, że nie wiem, wygodniej mi się jedzie na tej skrzyni. Przyzwyczaiłem się, tam mają tą command quad, ja jestem jakoś tak się przyłożyłem do tej skrzyni. Tam to też jest wygodna, ale jakoś już tak przyzwyczajony jestem. Tyle czasu się na tym jeździ i tak. Tamta jest bardziej, nie wiem, jakoś taka zrywa bardziej, nie wiem, nie, może kwestia ustawienia tej skrzyni też, ale wygodniej jeździ mi się tym sprzętem na pewno. Dobra, myślę, że to by było na tyle. Jeszcze coś może podogrywam z wożenia i to będzie wszystko. Myślę, że wrzucę materiał jako vlog i jako też taki krótki materiał z wywożenia. Chciałbym trochę więcej ogólnie zacząć nagrywać, bo żeby trochę... O, jaki kamień tutaj u nas leży po tym polu. Żeby trochę tych filmów było. Jakiś ożywić ten kanał. Dobra. To na razie, do usłyszenia.